Jeśli szukacie samochodu miejskiego, który w dzisiejszych czasach stawia na prostotę i tradycyjne rozwiązania, to trafiliście idealnie. Dziś przyjrzę się M G trzy, niewielkiemu hatchbackowi od marki, która niegdyś kojarzyła się z brytyjską motoryzacją, a obecnie jest w rękach chińskiego koncernu saic. Mimo że w Polsce M G dopiero walczy o swoją pozycję, warto rzucić okiem, co kryje się za tą tajemniczą nazwą. Dlaczego warto? Bo M G trzy może przekonać do siebie fanów wolno ssących silników i nieskomplikowanej konstrukcji, a przy okazji oferuje zaskakująco bogate wyposażenie w niezłej cenie. Chcecie dowiedzieć się szczegółów? Koniecznie zostańcie ze mną do końca materiału. Zaczynamy! M G to marka kojarzona głównie z brytyjskimi roadsterami, ale po przejęciu przez chiński koncern saic zyskała nowe życie i szerszą ofertę modelową. W Polsce znana jest przede wszystkim